Ja siemanko, z tej strony Jera Gracza, w tym odcinku jest Q and A. Będę wam odpowiadać na pytania z Discorda, które mieliście czas do dzisiaj, bo włączyłem tę opcję. Dziękuję za sto subów i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijajcie na Discorda, bo więcej pewnie będzie więcej jakichś Q and A i wszystkiego. No, przechodzimy do czytania tych wszystkich i odpowiadania komentarzy. Pierwsze pytanie to jest, kiedy planujesz dobić tysiąc subów? Planuję dobić tysiąc subów yy, za dwa lata około, bo będę się uaktywniać coraz więcej yy, i to zależy od was, czy po prostu więcej łapek będziecie udostępniać komuś, zostawić suby, bo im więcej jest subskrypcji, łapek w górę, tym więcej po prostu widać na yy, YouTubie. No to idziemy do drugiego pytania. Planuję, kiedy nagrywasz jakąś grę z Marvela? Grę z Marvela będę nagrywać yy, wtedy, kiedy po prostu dojdzie mi ta gra. Albo kiedy po prostu na streamach damy radę wbić te, ten, ten cel, to wtedy. A mój ulubiony Avenger to jest Iron Man, bo po prostu lubię technologię i tym podobne. Masz jakieś zwierzątko domowe? Nie, nie mam obecnie i chyba nigdy nie będę mieć. Na razie po prostu nie będę mieć. No. Czy komendy i mechanizmy do tych poradników z Minecrafta, na przykład o zbroi Ironmana, yy, robisz sam, czy ktoś ci pomaga? Tak, Palpek mi pomaga, yy, ale yy, też się do tego dużo bardzo przyczynia. Czy w przyszłości będziesz nagrywać jakąś gry? Jakieś gry poza nagrywaniem dotychczas? Tak, będę na przykład Fallen Order albo ta nowa gra z Marvela Super Heroes dwa. Ale kiedy chcecie, macie jakiś fajny pomysł na grę, to mów, piszcie w komentarzu, bo to będzie dobrze w sumie. Fajnie by było, gdybym wiedział, jakie gry chcecie, żebym nagrywał. Czy grasz z widzami prywatnie? Tak, gram na przykład z Vegolinubem, z Palpkiem yy, i z wieloma innymi. No, po prostu. W jakiej grze wydałeś najwięcej na mikrotransakcje i ile to było? Tak, kupiłem ostatnio nawet Fortnite jakieś dwa miesiące temu trzynaście i pół tysiąca fałdolców za trzysta złotych około, tam jest chyba dwieście osiemdziesiąt, nie wiem. Yy, no i tyle po prostu kupiłem. Czy planujesz nagrywać jakieś gry mobilne? Czy będziesz trzymał raczej się gier na P C? Raczej będę się trzymać gier na P C, ale kiedy będziecie chcieli mocno, to przejdę na gry mobilne tak trochę, ale nie będę zawsze tylko na grach mobilnych.
Nagr nagrasz Five Nights at Freddy Ultimate Custom Night jest za darmo na Steam. Nie wiem, jeszcze się nie zastanowiłem nad tym, ale w przyszłości może tak. Czy planujesz jeszcze jakieś inne formaty na kanale poza nagrywanymi po dotychczas? Na przykład shorts, wideo recenzje, vlogi. Shortsy i shortsy będą niedługo, a wideo recenzje już były. Na przykład recenzja ósmego sezonu Fortnite. Przechodzimy do kolejnego pytania po prostu. Ile czasu, czasu zajmuje Ci średnio jeden filmik, wliczając nagrywanie, montaż, robienie mi-, miniatur, publikacja? Wszystko zajmuje mi około cztery trzy godziny. Zależy, czy to jest gameplay, czy, czy poradnik, bo w gameplayach to nie staram się nie usuwać, chyba że jest nudno bardzo, więc wtedy usuwam jedynie. Yy, czy planujesz organizować konkursy na kanale? Tak. Kiedy wbijecie tysiąc subów, pojawi się pierwszy yy, konkurs. Czy planujesz zrobić dłuższą serię z mapek od widzów? Tak, planuję, tylko że wy musicie dawać te mapki. Czy cytryna jest żółta? Tak, żółta jest cytryna. Czy opowiedz jakiś kawał na filmie? Opowiedziałbym żart o Anakinie, ale boję się, że go spalę. Koty czy psy? Psy. Wolisz polski czy matematykę? Jasne, że matematykę. Raptor czy wilk? Raptor. Star Wars czy Marvel? Star Wars. Czy planujesz w przyszłości wbić sto tysięcy subów? sto tysięcy subów. Tak planuję na emeryturze. I to jest koniec odcinka, bo wszystkie pytania już się wyczerpały, bo ich zbytnio nie było. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby był kolejny specjal. I pamiętajcie, że znowu będę otwierać pytania do Q and A, które będzie na, na początku wakacji, żebyśmy się mieli jeszcze trochę czasu. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki!